Hej, hej, witam serdecznie, z tej strony Mario i zapraszam do oglądania kolejnego odcineczka z pobocznych Wiedźmin Dziki Gon. Lecimy sobie dalej. Mamy tutaj takie zadanko poboczne, a nieodebrane jeszcze. Jest to e, wykrzyknik. Jest tutaj troll, z tego co zauważyłem, który sobie śpiewa. Ja na razie coś nie chcę śpiewać. No. To śpiewaj. Skalny troll. No nie chcę śpiewać za bardzo, no. Ej. Ty, on ma tutaj dużo skarbów. Ja go opierdolę najpierw. Może? No nie wiem, czy to... Nie wiem, czy to dobrze. Jest tu dużo krwi. Ciekawe, co ja mam z nim zrobić? Widzę, że mogę z nim porozmawiać normalnie, więc... Dobra, zróbmy to.
Te, ludź, tu redańska armia stoi. Przejścia nie ma. Nie będziesz kradnął łodzi.
<laughs>
I gdzie ta redańska armia?
No, przecie tu stoję. Co, ludź nie widzi? Zaciągłem się do armii króla Radoswida V. I mam rozkaz bronić łodzie.
Hmm, te łodzie są w marnym stanie.
Miałem bronić łodzie, ale nie było drewna na ten taki płot do obrony. Ale były łodzie. Zrobiłem płot z łodzi i teraz łodzie bronią się same.
Dobre. Dobre rozumowanie.
Kto cię zwerbował do redańskiej armii?
Żadnych werbli nie było, ale były żołnierze. Setnik mówi, pilnować łodzie, bo je chłopi mogą ukraść, e, bo to ich. Ja nie rozumiem.
A ja chyba tak. Skonfiskowali te łodzie chłopom i bali się, że chłopi będą próbowali je odebrać. Co było dalej?
Setnik poszedł, a żołnierze pili. I tak śpiewali, że ho! Ja słucham, ale chłopi przyszli z kosami.
Mhm.
Ja chcę pomóc armii. Idę, a wtedy chłopi w krzyk, żołnierze w krzyk. A ja wcale nie mocno, ale oni leżą. Żołnierze też.
Ale rozkaz był pilnować łodzie. To ja pilnuję. Ja teraz żołnierz jak się patrzy. I nawet e, śpiewać umiem. I śpiewać?
Nie, już słyszałem, nie trzeba. A gdzie są ciała? Żadnych tu nie widzę.
Ja był głodny. Brzydko marnować jedzenie. Chłopów nie szkoda. Kolegów trochę szkoda. Posiłku nie szkoda.
<laughs> No dobra, no kurde, zjadł w sumie. No dobra.
Rozumiem. Wojna rządzi się swoimi prawami.
A ludź też żołnierz?
Mm, nie.
Ja mogę cię zrobić żołnierz. Wtedy ja setnik. Ja mówię, przynoś farbę i ludź przynosi farbę.
Farbę? Do czego ci farba?
A, jaką farbę? O czym ty mówisz?
No farbę czerwoną i białą.
Hmm?
W mieście mają. Ale ja nie mogę iść, bo jak pójdę, to chłopy zara łodzie zabiorą. Złe chłopy.
<laughs> Dobra, dobra, no.
Spróbuję zdobyć tę farbę.
Może to być ciekawe.
Dobry ludź. Armia redańska ci tego nie zapomni. Jedź mamo na przysięgę, król Rado. Gdzie farba? Miała być i nie ma. A przecież wydałem, że rozkaz.
Dobra, już? Uspokoił się? To muszę odejść trochę dalej. Chciałbym posłuchać, jak on sobie tam śpiewa, wiecie? No, śpiewasz, nie śpiewasz? No nie, dobra. Eee, tak. W mieście, czyli farba na pewno będzie w Oxenfurcie. U któregoś ze sklepikarzy. Teraz, kurde, gdzie tu jest jakiś sklepikarz? Tu gdzieś, z tego co pamiętam, był chyba jeden. O, właśnie, mi się zaświeciło już.
Mówię wam, takiego wczoraj węgorza wyłowiłem. Długi na pięć stóp, gruby jak moje ramię.
O, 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 tu jest kupiec. Dobra, kupmy mu tą farbę, co tam?
Czego ci trzeba? Jeśli nie mam tego dziś, będę mieć jutro.
Mam nadzieję, że nie będzie za droga ta farba.
Obejrzę.
O, jest, właśnie, czerwona i biała farba. Co ja ci mogę jeszcze tutaj, kolego, sprzedać od razu?
Ty, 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 ty. Nie gitara, nie? Zajebiście. Dobra.
Bywaj.
Mamy to. Mamy farbę, czyli możemy do niego wracać.
Najlepsze towary po tej stronie Pontaru.
Tylko wiecie co ja bym chciał, kurde. O, zadanie poboczne, ciche serce. Które to może być? Ochotnik? Czy to jest na trzynasty poziom? To jest na mój underlevel, no, szczerze mówiąc.
Białowłosy, widziałeś już, co mam na straganie?
Tak, jakoś mnie to nie obchodzi. Dobra, nie wiem, czy się do niego nie przepłynę.
Ej, siwy! Czemu osiwiałeś?
To jakaś łódka. Dobra, on jest tam.
Kto pija mleko, ten żyga daleko.
Dobra, przepłyńmy się na szybkości. Ja zawsze zapominam, że tutaj ptaki e, dają dużo takiego informacji o da jakichś tutaj pseudomisjach, różnych takich rzeczach. Dobra, jeszcze kawałek muszę przepłynąć. No, płyń. No. Dobra.
Kogo z kuflem wita zorza, to piechurzy z łukomorza.
O. <laughs>
Piki do boju, miecze w dłoń, Nilfgaardczyka, goń, goń, goń. Przed kim Emhyr Macykora, to redańscy Stretagora. Piki do boju, miecze w dłoń, Nilfgaardczyka, goń, goń, goń.
Dobre jest. No żal by było go zabijać, no naprawdę. No mam nadzieję, że nie będę musiał się z nim, nie wiem, tutaj potykać zaraz. No, chodź, troll. Masz farbę.
Szeregowy łupek melduje się na rozkaz.
Mam farbę.
Tak się składa, że mam przy sobie farbę.
A! A! Ha, ha!
Eee, eee, o. O co chodzi?
Ja mam farbę, ale nie umiem malować.
To rzeczywiście może utrudnić sprawę.
<laughs>
A ludź umie malować?
No nie to.
Ja rozkazuję. Niech umie.
Mm, to chyba zależy co.
No.
Ptaka niech namaluje. Takiego redańskiego, jak na herbie.
O kurde. O.
Hmm. Nie no, dajmy mu.
Ty lepiej namalujesz, w końcu jesteś żołnierzem Radowida.
No.
Tak, ja spróbuję. Ludź niech nie ucieka i patrzy.
<laughs> No z chęcią zobaczę, jak to wyszło.
Niedobry ptak, brzydki.
Nie, wyszło całkiem nieźle.
Ludź grzeczny, ale ptak brzydki. Ja widzę. Troll może głupi, ale nie ślepy.
Hmm.
Dobry ludź, nie taki jak inne. Dziękuję. Przyjedź mamo na przysięgę, król Radowid. Kogo z kuflem wita zorza, to piechurzy z łukomorza. Piki do boju, miecze w dłoń, Nilfgaardczyka, goń, goń, goń. Przed kim Emhyr Macykora, to redańscy Stretagora. Piki do boju, miecze w dłoń, Nilfgaardczyka, goń, goń, goń.
Masakra. No ale zajebiste zadanie, no. To trzeba przyznać, że ten trolek to fajny to było. Dobra. Tak czy siak, ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, jeśli się podobało. Na razie trzymajcie się. Cześć.